Noż kurde, tak blisko! Moi drodzy, Meksyk dostał swojego Prima. Prima Peso Pluma. Meksykański piosenkarz dostał swojego Prima. Peso Pluma dostał swojego Prima. Tak to w sumie powinno zabrzmieć, ale my go dzisiaj testujemy. Moi drodzy, Mango! Mango bodajże marakuja, czy jak ja mam to rozumieć? Mamy tu oczywiście chyba meksykańskiego Prima. I to naprawdę dzięki Bambus wielkie za takie po prostu przepiękne nowinki. Co ja mogę powiedzieć? Siemano ekipo, witam was serdecznie. Trickshot niestety nie wyszedł. Ej, może teraz wyjdzie, poczekajcie. Dobra, nie testujemy tego. Mamy tutaj dużo halloweenowych, można powiedzieć, ozdób, czyli dwie skrzyżowane kości, pajęczyna. Mamy oczywiście dolar, mamy oczywiście diamenty. Tu się dużo dzieje, cała butelka, cała etykieta to jest oczywiście biały kolor, czarne zdobienia. Mamy trochę złotego, czyli można powiedzieć takie typowe piosenkarskie sprawy. W sumie nawet można powiedzieć, że to jest takie typowe na Meksyk. No wiecie, Dia de los Muertos, diamenty, dolary, kurde, koncerny. Przejdźmy do składu, do wartości odżywczych. Meksykański, dlatego że no, ja jestem tutaj najbardziej przekonany, że tu mamy do dyspozycji język yy, meksykański. Ogólnie cała butelka, no, nie podoba mi się tak bardzo jak na przykład butla Prima, butla Prima Widżewaniego, ale co z tego? Mamy kolejnego Prima, przetestuj go przed wielkim grande finałem, kurde. Nie pieprz nam tu sytar, prawda? No prawda. No to co? Agua, no mamy na pewno wodę, mamy na pewno, w ogóle czy to jest jakieś specjalne mango? W sensie, wiecie, mango naranja. Yy, to jest jakieś meksykańskie mango, czy jak ja mam to rozumieć? To oczywiście dziesięć procent wody kokosowej. Najprawdopodobniej mamy jakąś odmianę mango, czy coś w ten deseń. Mamy co? Wodę. Tu na pewno chodzi o naturalne aromaty z mango, tego naranja mango, sukraloza, beta-karoteny, L-izoleucyna, L-leucyna, L-walina, acesulfam. Ale i że podali tutaj wartości, jakie dodali sukralozy i acesulfamu, to jest coś nowego. Witamina E, witamina A, witamina B sześć, B dwanaście. Dobra, no i oczywiście, że zawiera kokos. Co my tutaj mamy? Na całą butelkę, żadnego białka, żadnych cukrów, nie w sumie. A, to są tłuszcze, tłuszcze, transtłuszcze.
Kwasy tłuszczowe nasycone, ogólnie tłuszcze, dobra, węglowodanów pięć gramy, cukrów wszystkich dodanych dwa gramy, żadnego białka, dwadzieścia miligramów soli, sto... A, tutaj jest na sto mililitrów i dzienne zapotrzebowanie, czyli po sto procent mamy witaminy E, witaminy A, witaminy B sześć i B dwanaście i sto czterdzieści miligramów potasu, czyli razy pięć mamy około siedemset miligramów, chociaż kurde... Nie, sześćset sześćdziesiąt miligramów potasu. No to... Peso Pluma. Dlaczego nie wziąłeś śliwki? Bo może Meksyk, wiecie, Meksyk słynny z mango, to może dlatego. Anyways, otwórzmy to i sprawdźmy. Trzeba było to tak, dlatego że wiecie, mamy amerykańską butelkę, meksykańską, po prostu z Ameryki Prima, to trzeba było zrobić to otwarcie tak, wiecie, tak, żeby kraknęło idealnie. Mm, jest jak najbardziej mango, ale ej, tu jest kurde zapach takiego bardziej naturalniejszego mango. Jasne, tu można też wyczuć takie cukierkowate nuty, ale kurde, żeby Prime poszedł po raz drugi w historii w naturalny smak, no nie uwierzę, po prostu nie uwierzę. Dobra, poczekajcie, najpierw sprawdźmy kolorystycznie. Z tego co widzę, jest to lekko żółtawe, ale nie chciałbym tego przelewać do szklanki. No wiecie, mamy do dyspozycji dno przezroczyste, to trzeba z tego korzystać. Dobra, przelejmy trochę, moi drodzy. Co będziemy, kurde, was ograniczać? Ale to naprawdę trochę. Nie, jest jednak biały kolor. Dobra, to już nie trzeba więcej tego nalewać. To już idzie w bok. Chodzi tutaj nam o Prima. Spróbujmy jego i sprawdźmy, jak on smakuje. Po co ja żem to zakręcał? Nie wiem. Ogólnie dzisiaj jest jakiś taki chaotyczny odcinek, ale co... Co my na to poradzimy? No, kolejny meksykański Prime, jakiego można, jakiego mamy przyjemność spróbować, właśnie rozpracowujemy. Nowy smak, bo jest smak mango. Wasze zdrowie, moi drodzy. Ło! Ale słodyczy to już tutaj naprawdę nie pożałowali. Ale smakowo, uuu. Powiem wam, że uuu.
To się chyba będzie liczyło jako łyk. Po raz chyba trzeci na całej długości kanału wypiłem jakiś napój ze szklanki. Można kiedyś to zrobić jako challenge, jeżeli ktoś chce wygrać pakę. Tylko ja najpierw muszę sprawdzić, które to były odcinki. Oj, słuchajcie, moi drodzy. To nie jest zwyczajne mango. To nie jest ogólnie takie mango, jakie znamy. To jest co innego. Bardziej wykraczające w oczywiście cukierkowatość. Mamy tutaj Prima, no to wiadomo. Tutaj zawsze chodzi o cukierkowatość, ale słuchajcie. Jakie to mango jest słodkie. Już pomijając fakt, że tutaj mamy naprawdę bardzo dużo słodycz, tak ten Prime, to mango jest naprawdę słodkie. Jest inne w smaku, aniżeli mieliśmy te wszelkiego rodzaju mango w napojach energetycznych. Ja bym mógł nawet powiedzieć, że to jest bardzo przypominające takie naturalniejsze mango, co można powiedzieć też takie rockstarowe mango, El Mango po prostu. Czy, czy oni też tam poszli w te Naranja Mango przy okazji stworzenia tego smaku? Bo wiecie, tamta puszka bardzo symbolizowała Dia de los Muertos, te meksykańskie te. Czy to jest możliwe, że to było właśnie to? No bo ej, mamy do dyspozycji teraz Prima, który bardzo podobnie smakuje do tamtego Rockstara. I nie zrozumcie mnie tak już na marginesie mówiąc za tę moją środkową reakcję. Wiecie, jak zrobiłem ten środkowy łyk. No, zaskoczyło mnie to naprawdę bardzo pozytywnie. Jeżeli to jest naprawdę smak tego meksykańskiego, można powiedzieć, mango, czy nawet można powiedzieć naranja mango, czy nawet jak można powiedzieć, no kurde, tego innego mango, i on bardzo ma smak zbliżony do tego Rockstara, to chyba jeżeli ja bym miał robić jakiś smak mango, no to ja bym chyba poszedł po to, po to mango, po prostu. No i kurde, no to jest naprawdę kolejny miks y, smakowy pomiędzy napojowatym, cukierkowatym i naturalnym mango. I, ale tutaj ja też nie znam smaku tego mango tutaj zawartego, tego naranja mango. Po prostu to jest dla mnie coś nowego. I dlatego ja nie chcę tak bardzo dużo mówić na temat smak- samego smaku mango, który jest naprawdę bardzo zbliżony, czy to nawet do dzika yy, mango, czy to właśnie najbliżej jemu to jest do Rockstara El Mango. Ale wiecie, o co mi chodzi, no po prostu tam mieliśmy bardzo naturalne mango, bardzo skręcające w smak tego Prima mango. Yy, w sumie nawet najbliżej by temu było do Właśnie dzika mango, ale kurde, dzik mango nie miał, miał takie typowe, nasze ogólne mango, a nie to, co tutaj mamy. To jest po prostu inny smak mango. Jeżeli ktoś będzie mógł policzyć, ile razy ja powiedziałem w tym odcinku słowo mango, to ja będę bardzo wdzięczny. No, mógłbym nawet powiedzieć, że to jest lekko cytrusowo, ale tak w sumie lemoniadowo, tak o, tego Prima lemoniadowego, to, ale no to też mi nie pasuje, bo to nie daje taką pierdalną sztucznością. No dobra, moi drodzy, ja już nie będę przedłużał, po prostu według mnie to jest jeden z najlepszych Prime'ów. To jest kolejny smak, który naprawdę bardzo by, by często pił. Dlatego, że to mango mi naprawdę siadło. To jest jedno z najlepszych mango, jakie piłem również do tej pory. Polecam sobie piknąć, jeżeli jeszcze jego nie piliście, jeżeli jest się zastanawiacie, a bardzo lubicie mango, to nie szykujcie się na smak takiego typowego mango, to jest coś innego. To jest po prostu inny smak mango, ciągle zachowujący duszę starego, naszego ukochanego, najbardziej rozpowszechnionego mango, ale to nie jest kompletnie to samo, co byście dostali kupując na przykład Monstera Mango Loco, dajmy na to. W sumie Mango Loco też by takie. Trudno to po prostu powiedzieć, ubrać w słowa.